W dzisiejszym materiale jak zawsze dowiemy się czegoś ciekawego o świecie, bo chociaż ja nauczycielem nie jestem, to świata ciekawy jestem za to bardzo. Na start wylosował mi się quiz o nazwie Grupy Geograficzne Dwójki. Jest to pierwszy quiz z tej serii i jestem bardzo ciekawy, jak mi pójdzie. Pamiętajcie jedynie, że wszystkie quizy macie w opisie tego materiału i z chęcią róbcie je ze mną, bo być może zobaczycie, czy jesteście ode mnie mądrzejsi, czy nie. Oczywiście wiadomo, że to wszystko z przymrużeniem oka, ale bardzo mnie ciekawi, jak wy sobie tam radzicie, czy jakieś postępy zauważacie, bo powiem wam, że ja już coraz więcej mam wrażenie, że wiem na temat geografii. Zaczynajmy, mamy oczywiście 6 minut, zobaczymy, jak nam pójdzie. A i pamiętajcie, widzowie, że jeżeli odcinki wam się spodobają, to no wiecie, co możecie zostawić pod zasięgi materiału, nie będę tutaj wam przypominał. Państwa otoczone przez Włochy to oczywiście San Marino oraz tutaj mamy Watykan. A i by the way, widzowie, myślałem, żeby zacząć produkować shortsy na tym kanale. Jakby wiem, że sama idea shortsów jest słaba, no bo nie są to... O, państwa graniczące ze Stanami to oczywiście Kanada i Meksyk, tutaj jest bardzo proste. Państwa leżące na wyspie Haiti, Haiti po prostu i Dominikana, <laughs> Dominikana, okej, to była Dominikana. Więc myślałem, żeby właśnie sobie zacząć produkować te shortsy z racji tego, że chciałbym znowu ten kanał troszeczkę ruszyć do przodu, bo wiem, że teraz, jakby to powiedzieć, sezonowcy, którzy chcieli się troszeczkę geografii pouczyć z nami, po prostu odchodzą i nie ma w tym nic złego, tak? No bo wiadomo, że czasami ludziom się nudzi to, co sobie zaczynają gdzieś tam robić, tak jak wiecie, w dzieciństwie dostaniecie jakąś zabawkę, to też się chwilę nią pobawicie, a później wam się nudzi, no przynajmniej większość ludzi tak ma. Państwa zaczynające się na A, Argentyna, na Azerbejdżan, to na pewno i Afganistan, tak z miejsca. Dobra, to bardzo proste. Śródlądowe państwa Ameryki Południowej. Śródlądowe państwa... Nie, Kolumbia to nie jest, czekajcie. Śródlądowe państwa Ameryki Południowej. To nie, Gujana, nie. Ekwador może być. Też nie, ej. Śródlądowe państwa Ameryki Południowej. Śródlądowe. Paragwaj w takim razie musi być i no Brazylia nie będzie, ale ten. Peru też nie, Boliwia chyba. Dobra, Boliwia, okej, przez chwilę nie zrozumiałem, o co chodzi. Państwa Afryki na literę Z, Zambia i Zimbabwe. To chyba będzie bardzo proste, tak jest. Państwa Unii Europejskiej na literkę B, Belgia, Białoruś. A w Unii Europejskiej, a nie w Europie, przepraszam, no to Belgia i Bułgaria oczywiście. Stany USA odległe od reszty, Hawaje i Alaska. Morza, nad którymi leży Egipt. Czerwone jest i Śródziemne chyba? Tak, Śródziemne. Ważne rzeki mezopotamskie Tygrys oraz Eufrat. To bardzo proste. To myślę, że każdy pamięta z historii, bo kiedyś tym nas katowali. Śródziemne państwa wyspiarskie Cypr oraz Malta.
Także widzowie, jak gdzieś sobie rozwiązuję, to przy okazji pamiętajcie, żeby napisać, bo z chęcią chciałbym, wiecie, z wami ten kanał rozwijać i bardzo liczę się z waszym zdaniem. Państwa Afryki graniczące tylko z jednym innym krajem. Swazi graniczy od północy, więc Lesotho na pewno nie graniczy z żadnym. Państwa Afryki graniczące tylko z jednym innym krajem. To co tam, Somalia? Chyba... Nie, no Somalia z kimś jeszcze graniczy. O kurczę, jakie jest jeszcze państwo, które graniczy? Nie wiem teraz, lećmy dalej póki co. Państwa Azji na literę L. Liban na pewno i Laos. Tak jest. Języki urzędowe Maroka. Francuski. Nie, hiszpański chyba. Nie, w Maroko nie? Arabski? Arabski po prostu będzie. I drugi? Marokański. Nie, nie wiem. Nie mam pojęcia, jaki jest drugi. Najwyższe szczyty świata. Mount Everest, czyli... Jak nie? Everest. A, po prostu Everest. Dobra, Everest 8848 metrów. To sobie kiedyś zapamiętałem. I oczywiście K2 musi być. Największe włoskie wyspy Sardynia i Sycylia. Tak jest. Największe meksykańskie półwyspy. O kurde. Największe meksykańskie półwyspy. Nie, czekajcie. Nie Kalifornia, ale jak się mówi tam, gdzie jest Tijuana? Nie, to nie jest Kalifornia, tam gdzie jest Tijuana, jak to się mówi? I jeszcze ten na Y? Nie Yucatan. Jezu, Yucatan w Kanadzie, jak on to się nazywało? O kurde, to wstyd trochę. Koreańskie stolice to oczywiście Seul i o kurde, Pjongchang, nie, Pjongjang. Tak, Pjongjang, dobra. To jeszcze wiedziałem. Najdłuższe rzeki Wielkiej Brytanii. Tamiza oczywiście tutaj będzie. A druga jaka jest najdłuższa rzeka Wielkiej Brytanii? Kurde, zawsze to była Tamiza tylko, nie? Nie wiem. Największe meksykańskie półwyspy. Tutaj nie mam nic. Jak się nazywał ten na... Czy to w ogóle nie o to chodzi? Największe meksykańskie półwyspy. Ej, tutaj to już wam powiem, że troszeczkę dam ciałka chyba. Największe meksykańskie półwyspy. Dobra, nie chcę strzelać, nie wiem. Język Maroka, nie wiem. Jeszcze tylko jedno to państwo Afryki, to nie pamiętam. Zobaczmy, bo jestem ciekawy, co tutaj wyszło. Gambia. Kurczę, chyba bym nie pomyślał Gambii. No jakbym strzelał oczywiście, to bym wpadł. Berberyjski, okej, to w życiu bym nie wiedział. Yucatan, a jak ja pisałem? Przez Y, tak? Bo ja mam ciągle w głowie tą angielską mapę. To tak samo wiecie, jak się ostatnio dowiedziałem, że miasto w Afryce, które zawsze wpisywałem jako Cape Town, po polsku nazywa się Kapsztad, co w życiu bym nie wiedział. A mimo wszystko dobrze. Ej, kalifornijski, kurde, to wiedziałem oba, bo pisałem i Kalifornia, i Yucatan. Ej, to powinienem mieć dwa dobrze. Severn.
Ej, wiecie, że pierwszy raz w ogóle słyszę o takiej rzece? W ogóle 10%. Berberyjski Sewer nie wiedziałem. Yucatan, Kalifornia powinienem wiedzieć i Gambię strzelając pewnie bym wpadł, ale to tylko strzelając. 37 powinienem mieć. Ej, ten Meksyk to musicie mi zaliczyć chyba. Teraz coś, co jest absolutnie ciężkie dla mnie, czyli losowe stany Stanów Zjednoczonych na mapie. Znam wszystkie, ale jak są dokładnie rozmieszczone, to będzie naprawdę ciężkie. Tutaj można powiedzieć, że jestem totalnym laikiem. No ale zobaczymy, jak mi pójdzie. Tak w ogóle, widzowie, jak nie macie jakiegoś zdania na temat shortsów, to piszcie, co tam ogólnie u was, bo z chęcią z wami sobie pogadam. Tutaj, żeby nie było skamu, oczywiście 4 razy u mnie standardowo. Ojejciu, ale się wylosowało nieciekawie. No ale spróbujemy, jest bardzo mało czasu, więc na pewno tutaj Alaska na samym dole. To jest Waszyngton, tak jest, Waszyngton. Czy to jest Michigan? Jest Michigan. Czekajcie, tu jest Montana chyba. Tu był Teksas, to tutaj gdzieś chyba Kansas, nie, Kentucky może być, nie Kansas. Nie, to tutaj też gdzieś na środku było Illinois może być. I ja pierdzielę. Nie, nie, nie. Maryland może być tutaj. Też nie? Nie, Nowy Jork nie, to jest chyba New Hampshire. Tak jest, New Hampshire. Vermont, to było drugie Vermont, okej. A co tutaj? Louisiana... To nie, Louisiana jest na dole. Ale to jest Pensylwania może? Tak jest, Pensylwania, dobra. Ohio to było chyba też gdzieś tutaj. Ale o te, Jezu, jak mi tutaj w ogóle Kentucky próbowałem, bo tutaj mi się kojarzy strasznie Kentucky. Kansas też nie. To może być w takim razie Dobra, nie chcę tutaj się kompromitować, bo może to też nie być. Missouri było na środku, okej. Illinois nie. Oj, tutaj Iowa też może tutaj być. A czekajcie jeszcze, albo nie, no już niech będzie sprawiedliwie czas. Bardzo ciężkie. A jeszcze może Connecticut. Nie, nie zdążyłem. Kurczę, szkoda. Arkansas tutaj jeszcze było, tak. I Missouri. Nie, Minnesota. A ja Michigan wpisałem, Virginia, okej. Indiana, Illinois wpisałem. I Connecticut już miałem wpisywać, bo sobie jeszcze przypomniałem, ale Connecticut to tak, to było. Karolina Północna tutaj, okej. Kurczę, i Virginię dwie. Powiem wam, że jakbym miał więcej czasu, to dałbym radę jeszcze więcej, ale bardzo wymagający quiz dla mnie. I jeżeli chodzi o temat odcinka, to zaczniemy sobie najpierw od najbiedniejszych państw na świecie i to będzie dla mnie naprawdę ciężkie. Najbogatsze myślę, że będą proste, ale najbiedniejsze to nie wiem. Wiem, że tu jest flaga Burundi, więc od razu to jest podpowiedź dla mnie, wpisuję Burundi. Burundi w ogóle jest najbiedniejszym państwem na całym świecie. Bardzo ciekawe. No dobra, na pewno tu będzie Afryka. Somalia, Somalia jest. Kenia raczej nie. Egipt też tutaj nie będzie, nie. Tutaj trzeba lecieć tymi małymi. Seszele. Seszele nie. Lesotho może w sumie być. Nie ma. Eswatini? Nie ma, więc są jeszcze jakieś biedniejsze. Ruanda nie będzie. Uganda może być. Też nie jest Uganda. Somalia.
Liban, Liberia, nie, tu muszą być na przykład Gwinea może być równikowa. Albo Gwinea Bissau. Nie ma Gwinei Bissau. No bo to nie będą te wszystkie państwa Oceanii. Nie, to na pewno nie. Senegal też nie będzie z Ganą. Nie, to na pewno też nie chodzi o takie kraje. Czy na przykład Kongo? Może być. Kongo zwykłego pewnie nie ma, nie ma. Jest Demokratyczna Republika Konga. Sudan Południowy. Jest Sudan Południowy, też jednym z biedniejszych krajów. No dobra. Mali może być, nie, ale Mauretania chyba bardziej. Też nie. Tak jest tutaj słowo zakazane, bo Nigeria nie będzie. Nigeria jest na pewno bogatszym krajem. Co tam jest jeszcze, jeżeli Erytrea może być na przykład? Jest Erytrea, Czad. Czad może być. Jak Erytrea, Czad, jeszcze jest taki kraj mały, Komory mogą być. Nie ma. Burundi może być. Też nie ma Burundi, no bo nie będzie to na przykład Indie, nie? Nie, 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 no aż takie kraje to chyba nie. Bangladesz za to mógłby być chyba. Nie, bo tutaj mówię, chodzi o te najbiedniejsze afrykańskie państwa. Madagaskar nie będzie, chyba że jakiś Mozambik jest, Zimbabwe nie ma, Zambia może być, Gambia, Gabon, o, nie, Gabonu nie ma. No tutaj powiem wam, że jest troszkę strzelanka, ale to jest naprawdę takie cięższe troszeczkę. Zimbabwe było już wpisywane. Staram sobie przypomnieć cokolwiek tylko mogę. Kurczę, Togo jakieś? No nie, no Trinidady to też nie. Chyba że Haiti może być z tych krajów, ale to też nie będzie najbiedniejszy. Pomimo że Haiti jest naprawdę też biednym krajem, to tutaj się nie zalicza. No to musi być sama Afryka. Ciekawe, czy w ogóle będzie jakiś kraj, który nie jest w Afryce tutaj. W sensie wydaje mi się, że naprawdę tutaj dosłownie mamy do czynienia z samą Afryką. Co tam jeszcze jest takich? No nie, no chyba nie. Jest Madagaskar, serio? Ej, to nie wiedziałem, że Madagaskar jest taki biedny. Botswana może? Nie, no Botswana nie. Ale tu jestem zdziwiony. Tutaj strzeliłem, wam powiem szczerze. Nie sądziłem, że Madagaskar jest aż taki biedny. No ale skoro jest, to nie będę wchodził. No Maroko, Algieria to są już bogatsze te państwa północnej Afryki. Kongo było... Nie wiem. Namibia jeszcze może? Chyba też już próbowałem wcześniej wpisywać. Jakie jeszcze może być państwo takie biedniejsze w Afryce? Ruanda? No nie, no Ruanda na bank. Nie, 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 nie. Tutaj wpisałem tak, żeby sobie później nie mieć za złe, że nie wpisałem. Ale no nie. No tutaj już mówię, idiotyczne strzelanie z mojej strony się zaczyna, bo chcę jak najwięcej zgadnąć, a po prostu nie mam pojęcia. Może jeszcze jakieś... Nie, dobra, bez sensu. Nie róbmy tak, nie strzelajmy już jak nie wiemy. Nie mam pojęcia, co tutaj jeszcze będzie. Sprawdźmy. Sierra Leone, Republika Środkowej Afryki, Malawi, Afganistan, Jemen i Liberia, czyli zobaczcie, nie są tylko kraje Afryki, że Afganistan i Jemen. Jemenu bym nie powiedział, że jest aż tak biedny. Najmniej ludzi Republikę Środkową Afrykańską. No dobra, bardzo ciekawy quiz, ale zobaczcie, średni wynik to 11, mi poszło tylko 9. Powiem wam tak, gdybym szedł na chama i strzelał, to pewnie też bym miał około 11, ale nie chodziło mi o to, żeby tylko, wiecie, nastrzelać się. Najbogatsze państwa na świecie, oczywiście również według PKB i myślę, że tutaj nie będzie aż tak źle. Szczerze, myślę, że pójdzie mi o wiele lepiej niż z biednymi. Stany, Chiny, Kanada, nie ma Kanady, Norwegia, nie ma Norwegii, no dobra, ciekawe. Finlandia, Szwecja może być, nie ma, no dobra, to lecimy. Korea Południowa, Rosja tutaj będzie, jest Rosja, Niemcy, Francja, Japonia na pewno, Australia musi być, nie ma Australii. Wielka Brytania, tu nie możemy zapomnieć. Hiszpania chyba nie, jest jeszcze, okej. Portugalia tu już na 1 000 000% nie. Co jest jeszcze z takich bogatszych? Brazylia tutaj według PKB na pewno musi być. Argentyna? Meksyk może według PKB być. Jest Meksyk, dobra. Skoro mamy Meksyk, krajów skandynawskich nie mamy, no nie, no RPA chyba nie będzie, nie, nie, nie. Ale Australii nie ma, myślałem, że Australia w tym zestawieniu tutaj mimo wszystko się znajdzie. Czekajcie, Chiny, Stany, a Indie tutaj, pomimo że no nie jest to raczej kraj, gdzie aż się super żyje, to jest duży. Filipiny, Indonezja to też, jest Indonezja, Malezja? Malezji nie będzie, okej. Co tam jeszcze może być? Są Indie, no Bangladesz jest spory, ale no bez przesady, Bangladeszu tutaj nie będzie. Izrael może być. Izraela nie, Arabia Saudyjska w sumie nie ma, a Zjednoczone Emiraty też nie ma Zjednoczonych Emirat. Argentyna, Chile, Argentynę pisałem chyba, Meksyk, Kanady, że nie ma, nie? Kanada myślałem, że tutaj w tym zestawieniu może się znaleźć. Co tam jeszcze może być z takich bogatych? Czy coś jeszcze w Europie? Niemcy, Hiszpania, Francja. Włochy może w takim razie jeszcze? Włochy są i tylko jedno państwo. Myślałem, że to może być Izrael, ale jak nie Izrael, co jest jeszcze takiego bogatego? Bogate państwo, Włochy, Grecja nie, Grecji to mi się nie chce wpisywać, a wpiszę. Nie no, gdzie? Na pewno nie. Nie, Grecja to nie, ale... Czy coś w Afryce? Nie wiem, jakiś Egipt na przykład? Algieria ta duża? No nie, w Afryce to państwa takiego nie będzie bogatego. O czym jeszcze zapominam? Żadnej Skandynawii nie było, no Islandia to na pewno nie. Jak jest jeszcze państwo? Korea Południowa, chyba że z Azji coś, nie? Nie, no te Afganistany, Kazachstany, to duże są państwa, ale no na pewno nie na tyle, żeby tutaj były najbogatszymi. Co to jest? No Singapur <laughs> na pewno nie. Jest to bogaty kraj, ale nie tyle, żeby być w tym rankingu według PKB oczywiście. Nie wiem, zobaczmy, o czym zapomniałem, bo powiem wam, że myślałem, że może nawet dam radę wszystkie. Że zdziwiony jestem, że tutaj nie Izrael. Turcja, o kurde, no to nie, to rzeczywiście powinienem klapsa dostać. Turcja bardzo łatwy kraj. Zapomniałem kompletnie o Turcji. Po raz kolejny zapominam o Turcji. Pięknie ci widzu, dziękuję za obejrzenie, łapki w górę, suby. Do usłyszenia już w kolejnym odcinku.